Autor księgi, z której jest dzisiejsze czytanie, mówił: tak bardzo prosiłem u bram świątyni o mądrość. Z tekstu wynika, że otrzymał tę mądrość, ale równocześnie dostrzega, że mądrość nie jest wartością na stałe nabytą. Będzie, tak jak sam deklaruje, będzie całe życie o nią się starał. Całe życie będzie aktualizował tę mądrość po to, żeby zrealizować pełnię swojego człowieczeństwa. I oczywiście otrzymał tę mądrość nie tylko prosząc na stopniach świątyni o nią, ale także otrzymał przez oczyszczenie. I myślę, że Wielki Post to jest taki czas, kiedy my jesteśmy zapraszani do oczyszczenia naszego serca. Jest tak, że o wielu rzeczach wiemy. Jest tak, że mamy już jakby wytrenowane pewne zachowania duchowe, ascetyczne, zachowania moralne. Wiemy, jak formatować siebie emocjonalnie wobec trudności. Ale prawda jest też taka, że w duchu oczyszczenia naszego serca, to znaczy o wyczyszczenia tych czasami wątpliwych interpretacji pewnej prawdy, pewnego dobra, dobrze jest zadbać i to będzie zwieńczenie mądrości, dobrze jest zadbać o serce, żeby ono było taką glebą, która ciągle na nowo może wydawać plon stokrotny. Bo po co mieć serce, które jest głęboko zachwaszczone?